Ja jestem ciekawy w sumie, co będzie dalej, ale... A więc siemano wszystkim z tej strony, oczywiście DaVinci, jak zdążyliście zauważyć, wczoraj dodałem filmik, w którym dziękowałem za 4000 subskrypcji, a dzisiaj jest już ich ponad 5000 dzień później, także bardzo wam dziękuję, jak już wcześniej mówiłem, to jest wasza zasługa. Oraz dziękuję za donajcika od, zaraz wam powiem, bo zapomniałem, od Rudziksa66, dziękuję za donata i oczywiście cię pozdrawiam, mordeczko, i od teraz każdy donate wpływający na moje konto będzie się pojawiał na odcineczku następnym, także jak widzicie, dzisiaj mamy bardzo dużo wirusów, bo raz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mamy wirusów, słuchajcie, właściwie nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest, aha, dobra, nie wiem, skąd to się wzięło. Ja wcześniej tego nie otwierałem, tych wirusów naprawdę, słuchajcie, wysłaliście tyle, że ja musiałem naprawdę wybierać, bo większość wirusów się powtarzało. Także ja wybieram te, które są jakoś inaczej napisane, jakieś takie fajne, ciekawe, a nie same zamulacze. I oczywiście możecie mi wysyłać wirusy, które nie są waszego autorstwa. Możecie mi wysyłać wirusy z internetu, z tym nie ma większego problemu, a nawet jest więcej fanów wtedy. Także jak widzicie tutaj dostałem jakiegoś Mr. Majora 3.0, takiego wirusa dostałem, a na przykład to nie jest to autor, który mi wysłał, tylko to jest po prostu jakiś wirus z internetu, także sobie przetestujemy tutaj na Windowsie 7, ale najpierw sobie przejdziemy, słuchajcie, do takich lżejszych wirusów i oczywiście przed obejrzeniem zostawcie subika i łapeczkę w górę, a my zabieramy się tutaj za... W sumie możemy najpierw Cobla Locker, zobaczymy sobie, na czym to polega. Jest to już taki troszeczkę cięższy wirus i ja sobie to wypakuję tutaj. I oczywiście, jak możecie zauważyć, jest kamerka, w wcześniejszych odcinkach nie było, chociaż no kiedyś były, nie wiem, z miesiąc temu chyba dodałem z kamerką ostatni filmik, ponieważ kamerka mi się popsuła, teraz mam nową i no w sumie cieszę się, że jest te 5000 subów, także postanowiłem, że nagram z kamerką. Dobra, mamy tutaj Cobra Locker, ale w sumie to jest exe wirus, także sobie najpierw chyba wezmę tego. I oczywiście będę od razu przekładał sobie na bok te wirusy, które zostały już przetestowane. Witaj w notatniku, start odpala. Dobra, no to wpisuję sobie start. Zobaczymy, czy coś się stanie. System Windows nie może odnaleźć pliku PZ. Upewnij się, że wpisana nazwa jest poprawna i spróbuj ponownie. Dobra. Dobra, widzę, że to jest zapętlone. Niestety.
Dobra, spróbuję zamknąć w ten sposób okna. Kurde, no, będę musiał chyba sobie cofnąć to jakoś, ale zobaczymy jeszcze przez menadżer urządzeń, może w ten sposób da się to zrobić. A i chciałbym jeszcze przy okazji powiedzieć, że w następnych dniach nie będzie filmików, dopiero może za jakiś tydzień, ponieważ jadę do Warszawy jutro, także jeżeli ktoś jest z Warszawy, jest okazja do spotkania się, piszcie w komentarzach, czy ktoś jest z Warszawy. Dobra, co ja testowałem? Na pewno nie, to testowałem, to sobie przekładam na bok. No jak widzicie, nic się nie stało, oprócz tego, że program był w pętli i nie mogliśmy go zamknąć. Dobra, na pewno nie wirus. Wystąpił, dobra, a nie, dobra, a nie, nie mogę, a mogę jako administrator, dobra. Otworzymy sobie jako administrator, bo właśnie jeden widz powiedział, że jak będę otwierał jako administrator, to działalność tego wirusa może być inna, także faktycznie to była bardzo dobra wskazówka. User, dobra, czyli kolejny, który chyba nie działa. Kilo. Zobaczymy, dobra, czekajcie, czekajcie, jeszcze raz. Jako admin chciałem go uruchomić. Czarny ekran jakiś w ogóle, nie wiem, o co chodzi, nie. Bo ja chcę, no właśnie, ja chcę sobie go jako admin otworzyć, zobaczymy, co się stanie. No dawaj, dawaj, dawaj. Ale tak się, słuchajcie, ucieszyłem, że 5000 subów, tak rano wstaję, patrzę 5000, a przecież wczoraj dodawałem filmik, jak było 4300. Także no te suby naprawdę bardzo szybko lecą. Właściwie to chyba miałem przyrost 500 albo 600 w jeden dzień, także słuchajcie, ja jestem z was po prostu dumny. Ksyf. Wiem, co to jest za komenda ksyf, tylko właśnie jeden widz mi podesłał wirusa, w którym było napisane, że wyłączy mi klawiaturę, wyłączy mi myszkę, nie będę mógł w ogóle nic zrobić. Także mam nadzieję, że tu jest ten wirus i nie wiem, czy przypadkiem to nie jest ten wirus, także zobaczymy sobie, ale na razie z tego, co widzę, nic się nie dzieje. Ale jak wiadomo, są wirusy, które dopiero po jakimś czasie odkrywają swoje prawdziwe oblicze. <laughs> Dobra, no to sobie bierzemy, słuchajcie, wirus dla DaVinci. Wirus, twoje dane zostaną usunięte w ciągu 10 sekund. O kurde, dobra. Ha, i oczywiście nie da się wyłączyć, dobra. Ja sobie tu wejdę w ten sposób, bo chyba nie mogę tego zamknąć, no właśnie. To jest w pętli zrobione. Ale to nic, słuchajcie, dam sobie to na dół. PZ, twój komputer został zaśmiecony. Dobra, to chyba na tej samej zasadzie, chociaż ten się da chociaż zamknąć. Także... A, dobra, to było to samo. <laughs> Zapomniałem przenieść sobie. Dobra, i słuchajcie, zobaczcie, co to w ogóle są, <laughs> jakie w ogóle ikony, nie? To na przykład jest straszne bardzo.
Dobra, Windows XP Horror Destructive. Dobra, ja sobie to przeniosę tutaj. Ej, czajcie, serio, boję się, bo jeszcze takich wirusów nie było. Także, no, jestem ciekawy, co się stanie. O, jakaś czerwona <laughs> flaga w ogóle. Ale dobra, zacznijmy sobie od tego piorunka, bo w sumie tak przyjemnie dosyć wygląda. Klikam sobie uruchom. I uwaga, co się stanie, co się stanie. Nie uruchomiłem go jako administrator, ale to nic. Press enter to continue. A, dobra. <laughs> A, mogę coś zrobić? Już się wyłączyło? Jako administrator. Zobaczymy jako administrator. Może będzie inne działanie teraz. Zobaczymy sobie. Ale widzieliście to w ogóle? Co tu się działo? Wiem, kto to się pojawił i wy pewnie też wiecie. Ale jak widzicie, nic takiego w sumie się nie działo. Ale coś przeczuwam, że już ponownie nie włączę tego komputera, ale zobaczymy sobie. Cobra Locker, w sumie jestem ciekawy bardzo. Dziękuję bardzo, mordeczko, za podesłanie. Uruchomię jako administrator. A więc zobaczymy sobie, słuchajcie, no jestem po prostu w szoku. Ale jestem ciekawy naprawdę, co się stanie. A, Net Framework muszę sobie zainstalować. Dobra, ja sobie go zostawię do następnego odcinka, Cobra Lockera. Mr. Major. Dobra, słuchajcie, ten wirus wygląda najstraszniej, więc ja po prostu <laughs> nie będę go otwierał, zostawię sobie na sam koniec go. I sobie włączę Windows XP Horror Destructive. Uruchomię jako administrator. Zobaczymy sobie teraz, co się stanie. Uwaga, tak. I co się dzieje? Co się dzieje, co się dzieje? O Boże, co? Co tu się dzieje? Co tu się stało? Ej, ja jestem w szoku, nie? Serio, jestem w szoku. Czy mi się instaluje właśnie Windows XP? Co? Co tu się stało? Ej, dobra, nie, ja <laughs> jestem ciekawy w sumie, co będzie dalej, ale setup cannot copy NDL. Don't look behind you. Ej, to jest naprawdę straszne, co teraz się dzieje. Przysięgam wam. Dobra, słuchajcie, ja sobie już powróciłem tak naprawdę do stanu pierwotnego, ponieważ ja się naprawdę przestraszyłem. Ja trochę uciąłem to teraz, ale naprawdę były takie głośne dźwięki, że ja musiałem to po prostu cofnąć, bo ja nic nie mogłem zrobić, naprawdę próbowałem to ściszyć, nic się nie dało zrobić. Także cieszę się, że W sumie no nic się aż takiego nie stało. To było to, nie? Dobra, ja sobie to oczywiście biorę na bok. Musiałem sobie cofnąć do stanu pierwotnego, dlatego patrzę, które już były. Te wirusy już były i Cobra Locker też był i on nie działał do końca. Dobra, został mi Mr. Major i AV Test, także sobie zobaczymy AV Testa. Dobra, ekstrakt. Enter password for PowerPoint exe. Kurde, nie wiem, czy pamiętam. Nie wiem, czy widz mi tutaj podesłał hasło. No ale nic. Jeżeli widzisz, widzu, tego wirusa, to podeślij mi jeszcze hasło, to sobie zostawimy to do następnego odcinka, ale teraz słuchajcie, najgorszy wirus, Mr. Major, uruchom jako administrator. Dobra, patrzymy sobie. Boję się, szczerze się boję, ale zobaczymy. 3, 2, 1, start. Ja się aż przeżegnam. O, Net Framework jest również potrzebny, także ja chyba go lepiej zainstaluję, a potem go przetestuję. Ale słuchajcie, który tak naprawdę wirus potrzebuje Net Frameworka? Przecież jak ktoś ściąga jakiegoś wirusa, nawet wiecie, nieświadomie, no to przecież ten, kto robi tego wirusa, nie zależy mu aż tak, żeby ten ktoś, ta ofiara nie miała Net Frameworka, tylko po prostu, żeby ten wirus działał bez tego, żeby działał po prostu sam z siebie, tak? Także słuchajcie, ja sobie zostawiam te wirusy, ale naprawdę ten Windows XP Horror Destructive naprawdę był straszny. I słuchajcie, jeżeli podobają się wam takie odcinki, oczywiście zostawcie łapeczkę i suba w górę. No i co? Jak już wcześniej mówiłem, jadę jutro do Warszawy, także jak ktoś chce się spotkać, to oczywiście możecie pisać w komentarzach, kto jest z Warszawy. No i co? 1000 łapeczek w górę, myślę, że jak wbijecie, to nagram kolejny odcinek. Także trzymajcie się gorąco, cieplutko i życzę wam dobrej pogody, bo niestety pada. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko.